Cześć kochani, witam Was w ostatnim odcinku z otwierania kalendarza adwentowego. Tak, dzisiaj już mamy dwudziesty czwarty. Ostatnie wielkie okienko. I mamy tutaj oczywiście źrebaczka. O. Także zabieram się za jego otwieranie. I mamy, słuchajcie, źrebaczka andaluzyjskiego. To jest ten z roku chyba dwa tysiące szesnastego, siedemnastego, coś takiego. Także tak, jeśli chodzi o tego źrebaka, no to pewnie, pewnie wiecie, że już go mam. I tak jak zapowiadałam taką pewną rzecz we wczorajszym odcinku, no to dzisiaj oficjalnie mogę Wam już ogłosić, że po świętach będzie film, gdzie ogłoszę konkurs, gdzie między innymi będzie do wygrania właśnie ten źrebaczek. Specjalnie nie będę mu zdejmować tej metki. Będzie właśnie taki nowy, prosto z kalendarza, także ktoś z Was będzie mógł wygrać tego źrebaka oraz inne modele, które będą do wygrania. Także od razu po świętach zrobię właśnie taki film z konkursem i tam wszystkiego się dowiecie, jakie będą zasady, yy, nagrody wszystkie i oczywiście cała to wiecie, otoczka. Także wyczekujcie tego filmiku zaraz po świętach, będzie właśnie coś takiego. Mam nadzieję, że się cieszycie. Wiem, że lubicie moje konkursy i zawsze dużo osób bierze w nich udział, także... I to jest, słuchajcie, koniec tegorocznego otwierania kalendarza. Dziękuję Wam za oglądanie wszystkich odcinków. Napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobało otwieranie kalendarza w tym roku. Ja jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza, bardzo mi się podoba zawartość, także bardzo się cieszę, że powróciłam do tej, powiedzmy, tradycji otwierania kalendarza, bo bardzo ją lubię i wiem, że Wy też, także napiszcie swoje opinie w komentarzach i wyczekujcie filmiku z konkursem. A ja chciałabym Wam życzyć, z racji tego, że dzisiaj jest Wigilia, wesołych świąt. Mam nadzieję, że dostaniecie dużo prezentów od Gwiazdora, Aniołka, Mikołaja czy kto tam inny Wam przynosi prezenty. Spędźcie ten czas w gronie rodzinnym, w wesołej atmosferze, oglądając Kevina czy jedząc mnóstwo pierogów i innych pyszności. Także wesołych świąt po prostu życzę Wam ja, wasza Julia C. Do zobaczenia w kolejnych filmach.